Panie profesorze, Europejskie Miasto Nauki Katowice 2024. Skąd wziął się ten tytuł? Do czego on prowadzi? Co było jego genezą?
No, jak to zwykle w przypadku naukowców z wiedzy. Dowiedzieliśmy się, że taki tytuł, taka idea istnieje. Zaczęliśmy się przyglądać miastom, które wcześniej ten tytuł miały, a przypomnijmy, że to jest tytuł nadawany miastom europejskim, które są jednocześnie ośrodkami akademickimi. Co 2 lata miasto taki tytuł może otrzymać. Do tej pory m.in. Lejda, Kopenhaga, Manchester, Toulouse, Triest miały ten tytuł. Nigdy dotąd żadne miasto z Polski ani z tego kręgu młodej Europy. No więc to nas uskrzydliło. Oczywiście zdaliśmy sobie natychmiast sprawę, że Katowice nie są największym, najważniejszym ośrodkiem akademickim nawet w Polsce. Są tu poważne i dość stare uczelnie, ale gdzie im tam do Krakowa czy do Warszawy. W związku z tym wiedzieliśmy, że musimy ten wniosek, tę aplikację oprzeć na nieco innej argumentacji. I wsłuchaliśmy się w specyfikę regionu, w jego tradycję nauki stosowanej, czyli przemysłu. I zaczęliśmy próbować wymyśleć i pomyśleć, w jaki sposób nauka, uczelnie akademickie, edukacja w ogóle mogą stać się kluczowymi instrumentami transformacji regionu, bezpiecznego i sprawiedliwego przejścia do innego modelu gospodarczego, technologicznego, społecznego, bardziej zielonego, bardziej zdrowego, bardziej inteligentnego, mam na myśli inteligentne przemysły. I to poskutkowało. I dostaliśmy ten tytuł i celebrujemy program Miasta Nauki rozciągnięty na cały 24 rok. Niedługo będzie wielka konferencja ESOF w czerwcu tego roku. No i zaczynamy myśleć, co ma zostać po tym roku.
No właśnie, bo tegoroczne obchody to jedno, natomiast strategia i horyzont przyszłości, no to druga sprawa.
Tak, prace nad programem, a wcześniej nad aplikacją, one pozwoliły nam lepiej zrozumieć rolę uczelni w mieście i w regionie, ale myślę, że rolę uczelni w ogóle, rektorowi zwłaszcza, dlatego że myślenie o przyszłości dobrej średniej uczelni jest dość frustrujące. Dlatego, że wpatrywanie się w wyniki rankingów co roku i sprawdzanie, czy twoja pozycja drgnęła, jest frustrujące i tak naprawdę do niczego nie prowadzi. Wiadomo też, że w kluczowych obszarach badań kosmicznych czy sztucznej inteligencji przy nakładach finansowych na polską naukę nie będziemy graczami konkurującymi z największymi ośrodkami światowymi. Ale mamy bardzo dużo do zrobienia i dużo możliwości, kiedy przyglądamy się światu wokół, a zwłaszcza Śląskowi i Zagłębiu, czyli terenom, które są właściwie nieustannym wyzwaniem i propozycją dla badań naukowych. Bo czy sięgniemy do kwestii transformacji energetycznej, czy dewastacji ekologicznej, czy depopulacji, czy innych wyzwań cywilizacyjnych czy przemysłowych, to mamy co badać, jesteśmy potrzebni. Zarówno jeśli chodzi o wypracowywanie diagnoz, jak i modeli naprawczych. Innymi słowy, dzięki uczelniom można naprawiać świat, który zresztą sami zniszczyliśmy, czy też mocno naruszyliśmy. I to mnie uspokoiło. Znaczy ja wiem, co moja uczelnia, co rektor ma do roboty w regionie, w którym ma siedzibę jego uczelnia.
Na Śląsku jest co badać, są uczelnie, ale czy te uczelnie są wykorzystywane do tych badań?
No więc moim zdaniem niedostatecznie, dlatego że myśmy trochę stracili z oczu ten nasz obszar współpracy, który jest tak szeroki. Dotąd współpraca była definiowana, współpraca uczelni definiowana czy postulowana była głównie w obszarze wykorzystania badań naukowych w przemyśle, aplikacji lub sprzedaży do przemysłu. Nie istnieje w Polsce ciągle wiele podmiotów, które byłyby skłonne i zdolne do tego, żeby wykorzystać badania, które są w polskich uczelniach robione z różnych powodów. Ale także ze względu na pewną kulturę wykorzystania badań w przemyśle czy w gospodarce dominuje ciągle model kupowania rozwiązań gotowych, najczęściej wypracowanych na Zachodzie. Natomiast istnieje cały szereg kwestii, problemów i zagadnień, które są utrapieniem naszym codziennym, czy wyzwaniem naszej codzienności. To, jak żyjemy, jaki jest stan naszego zdrowia, jak można je poprawić, jak można ulepszyć edukację, jak można zatrzymać młodych ludzi w miastach, gminach czy w całym regionie. I na to potrzebujemy odpowiedzi systemowej, do porządnie przeprowadzonych badań po to, żeby wdrożyć rozwiązania, czy to społeczne, czy gospodarcze. I tu jest ogromna przestrzeń do wykorzystania badań przez wszystkie podmioty, które działają na tym terenie.
Jako literaturoznawcę muszę pana zapytać, jakie to jest miejsce humanistyki w tym projekcie?
Równie ważne jak każdej innej dyscypliny. Wielkim dobrem, bo tak nie waham się powiedzieć, przygotowań do Miasta Nauki jest współpraca 7 uczelni publicznych, które siedziby mają w Katowicach, ale są rozproszone po innych miastach. Sam Uniwersytet Śląski ma swoje kampusy w 4 miastach. To sprawia, że myślenie o regionie jest dla nas naturalne. Ale to, co jest wielką wartością, to jest bogactwo, które każda uczelnia wnosi, bo każda jest inna. Jest uniwersytet, jest politechnika, są szkoły medyczne, jest szkoła medyczna, są szkoły artystyczne, jest Akademia Sztuk Pięknych, ekonomiczny. Uniwersytet, każdy wnosi coś, czego inny nie ma. I to tworzy kapitalną synergię specjalności, bogactwa edukacyjnego. I wiadomo, że potrzebujemy wszystkiego, że prawdziwe problemy nie dadzą się rozwiązać w obrębie jednej dyscypliny. Humanistyka jest mi rzecz jasna bliska jako filologowi, ale jako że średnie wykształcenie mam techniczne, w związku z tym łatwo mi przychodzi zmiana perspektywy.
W czym widzę wartość i wagę humanistyki? W kreowaniu i świadomości tego, jak wyobraźnia, wyobrażenie, przedstawienie pozwala prognozować i projektować stany rzeczy inne niż te, które są nam znane. To jest niezbędne do tego, żeby sobie wyobrazić inną możliwość świata, który zamieszkujemy, czy po prostu inną możliwość indywidualnego czy społecznego istnienia. Mój dziadek był stolarzem i jak czegoś nie rozumiałem, co próbował mi wyjaśnić, to używał takiego niemieckiego słowa Vorstellung, mówi wyforszteluj sobie to, czyli wystaw sobie, przedstaw sobie to, wyobraź sobie to. Czyli drogą do zrozumienia jest wyobrażenie sobie stanu, który chcielibyśmy uzyskać. Tu humanistyka jest bezkonkurencyjna.
Jednym z efektów tego roku, jak się dowiedzieliśmy niedawno, ma być Zielona Strefa Nauki. Proszę przybliżyć ten pomysł.
Tak, to jest nasz koronny projekt i kiedy zastanawialiśmy się, co trwałego ma zostać po tym roku obchodów, to Zielona Strefa Nauki jest tym, o czym marzymy. No, nie policzę już osób, które na to marzenie się składają. Chcielibyśmy mianowicie pokazać dowodnie, w jaki sposób współpraca nauki, samorządu, mieszkańców, biznesu może przeobrazić przestrzeń miasta, jego centralną część, którą wyznacza rzeka Rawa, rzeka symboliczna i znamienna, której wody na początku XX wieku zostały zabrane przez kopalnie, zasilana w tej chwili wyłącznie tym, co spływa z deszczówki, częściowo też ściekami. I tę rzekę chcielibyśmy przywrócić mieszkańcom. Chcielibyśmy ją zrenaturalizować, chcielibyśmy ją zazielenić, ale to nie wszystko. Chcielibyśmy, aby nad jej brzegami, zwłaszcza tymi, które należą do kampusów, powstała dzielnica, gdzie nauka i to, gdzie uniwersytety i świat pozauniwersytecki swobodnie się przenikają, gdzie obywatele i naukowcy spotykają się w sposób swobodny, w kawiarniach, na spacerach, nad brzegami rzeki i dyskutują, rozmawiają o tym, w jaki sposób życie za pomocą nauki i edukacji można poprawić.
I jak się dowiedzieliśmy też niedawno, miasto jest skłonne w tym projekcie wziąć udział czynny.
No to jest niezwykle ważna deklaracja pana prezydenta Marcina Krupy, który uczestniczył w rozmowie, o której pan mówi, który zna ten projekt, bo rzeczywiście uczestniczy w jego powstawaniu, ale dzisiaj na dobrą sprawę po raz pierwszy publicznie zadeklarował no nie tylko zgodę i wolę, ale wręcz entuzjazm dla powstania tej dzielnicy. A obecność premiera Jerzego Buzka, który podkreślił wagę tego projektu, myślę, że nada temu właściwej siły i impetu do tego, żeby marzenie stało się rzeczywistością.
Dziękuję bardzo. Tu postawimy kropkę.